Ale w tej chwili, no jak tak można, no ty skulboju mały. Angielskiego żeśmy się nauczyli. Proszę Państwa, chcieliśmy teraz Państwa przeprosić za to, co teraz pokażemy. Naprawdę serdecznie przeprosić, albowiem pokażemy teraz Państwu malucha.
Razem?
Znaczy, a co, boisz się? Wracamy teraz do roku 1976.
To nie będzie maluch standard.
To nie będzie, ja wiem, że nie będzie, dlatego że jest bis, no.
No bis, bis, bis.
To bis, bo jest bis. Wiesz, co jest bis?
No to jest skrót.
Jak?
Bierz i spadaj.
<laughs> Przez te skróty tyle poruty, ty skrótów nie umiesz czytać, no. Bis to jest skrót, bieg i spłaty. I jedźmy, bo czasu mało, a zaległości wiele. Muszę powiedzieć, jedźmy, bo my tak jesteś, co?
Ty, ale ja też chcę jechać. Bo wózek jest jeden, a nas jest dwóch. Bo wózek jest jeden, a nas jest dwóch.
Ty mi nie tłumacz jak głupkowi, widzę, nie? Myślę, co zrobić.
No już raz myślałeś. Dojechaliśmy z pięknej na gnojną.
Powinniśmy...
Drugi raz nie jadę.
Oj, przestań, Bodzio, bo przecież teraz jest nowe myślenie. Co ty gazet nie czytasz?
Jakie?
No pierestrojka jest, co ty?
No to już było.
No to będzie rozpierestrojka, no coś będzie, nie? No i nie kłóćmy się, Boże ty mój. Tak jak stoimy, podzielmy się na rolę.
No i co?
Ja będę za sterem, a ty będziesz, no, ten co warczy, nie?
A ja? Warchoł?
Nie. Ten co warczy, co to motor, no. To jest takie proste, nie?
No dobrze, że jestem motor, bo ci za sterem to się zmieniają.
A ciszy. Skup się teraz. Będzie teraz najważniejszy moment. Ja będę cię za chwilę zapalał do pracy. Kolejny raz. Od tego bardzo dużo zależy. Bo jak ty zapracujesz, tak my razem daleko zajedziemy. A już trzeba się ruszyć z miejsca, bo cały świat się śmieje. Ten PGR trzeba skończyć.
Jaki PGR?
Tam PGR to jest skrót. Pić, gruchać i ruchać zapożyczone zielone. A przed nami w szerokiej perspektywie kolejnego programu. Jak my ten zakręt wyrobimy?
Zakręt to pół biedy, ale cały czas jest pod górę.
Byłoby z górki, motorek byłby niepotrzebny. Gotowy?
Mhm.
Do pracy!
Co? To ja rzucam hasło do pracy, a ty mi... Podnieś maskę. Otwórz wlew. Za dużo palisz. Lewy, prawy.
Spryskiwacz
Jak tak? Nie, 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 nie. Co to, co to? Ci dam samozapłon, to zobaczysz, co to. Bis automat, czy co? Nie dociera, uszczelki pokaż. Zasmarowane, że prześwitu nie ma. Gaźnik to ci chodzi, nie? Gaźnik. To się nie psuje.
nie ma prawa.
Nie ma.
Na ssaniu od rana.
Przecież musimy się ruszyć, bo jak będziemy tak dalej stali, to nam tylko zostaną wycieraczki. Czy ty to rozumiesz? Weź, popraw ten pasek linowy, świecę do przodu i do pracy! Nie.
Zdechłem.
Kurczę, przy świadkach mówię. Jeszcze raz wstanę z wózka, to się żarty skończą. I pojedziemy do specjalistów. I tam was wezmą na kanał, śrubki przykręcą, luzy zlikwidują i tłumik nałożą.
Ci wow, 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 wow.
Jak wo, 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 wo przyjedzie, to cię zaciągną na parking strzeżony. I tam zardzewiejesz. I obojętnie czy deszcz, ale ktoś mi lakier zdarł. Ja. I to...
Gość się śmieje, jak miał cały lakier.
Kurczę, faktycznie, i też przy samej głowicy. <laughs> O ja. Ty, poczekaj, ale ja jestem teraz w domu, słuchaj. Ty, jak ty masz lakier zdarty, to ty jesteś stuknięty.
Po wypadkach.
Jak to się stało? Ty, to teraz trzeba na korbę albo że popchnąć ktoś, czy ja?
O, gość z koniem nas wyprzedza.
Właśnie, teraz ta stacja... Ty, to jest nasza rola, to jest moja rola. To...
Jeszcze raz powtarzam z uporem maniaka. Waszym zadaniem jest pracować, a naszym patrzeć, czy dobrze jedziemy. Do pracy!
O, o, o.
Co? To wy w takiej sytuacji proponujecie mi wał korbowy? Pójście na zderzak? Czy wy wiecie, że jedno takie O to automatycznie 2 556 882 mniej łyżeczki do herbaty na rynku? Że to nas kosztuje 20 800 556 000 20 822 mniej nakrętki do pasty polena pilnie poszukiwanej?
Oraz 624 815 zł i 70 groszy na godzinę to kosztuje. O!
Co?
Takie gadanie pierdół w telewizji.
Nie, nie, chwileczkę, bez emocji, bez emocji. Spokojnie. Pogadajmy tak spokojnie jak motor z motorniczym.
O niczym.
Dlaczego? O co wam chodzi?
Ja już 12 godzin jestem na chodzie.
12 godzin w tej sytuacji? Trzeba 24! Doba, 2, 8 dób!
Nie zmieści się.
Trzeba...
Mimo że bis.
Dobra, rozumiem. Pójdźmy na ten kompromis. Proszę bardzo. Ale wszyscy. Soboty i niedzielę macie wolne.
Brum, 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 brum.
Po południu. Ale resztę dni tygodnia pracujemy na takich obrotach, że świat zadziwimy. Wskaźniki nie wytrzymają, normy poprzekraczamy.
To jest ta ustawa, co sama w życie wchodzi?
Tak. Trzeba przejść z ilości w jakość. I to jakość ze znakiem, wam powiedział z jakim znakiem.
Jakoś nam nie wychodzi, a znak został.
Wy tak czasami się odzywacie, jakbyście mieli tylko pół baka. Czy wy jesteście dwusuw?
Nie, ale ochrzczony.
Chodzi o to, że nikt wam nie każe pracować systemem dwusuwowym. Że od dawna mamy już nowy system pracy. Czterotakt ludowy na cztery. Ssanie, przżanie, praca! Wydech.